Nasz wizerunku.
Nie ma sprawy, ja tylko to w sprawie dowodowej nagrywam.
Tak.
Dowodowej, w związku z czym?
Mm, nie wiem.
Dobra, jakiś dokument tożsamości poproszę od pana, coś z numerem PESEL, jeżeli pan posiada.
Proszę bardzo.
Dokument tożsamości.
To jest dokument tożsamości.
Co to jest?
Proszę pana, dokument tożsamości w Polsce jest coś z numerem PESEL-em oraz ze zdjęciem.
Tak. To jest mój dokument tożsamości. Proszę pani, to jest bardziej ważniejszy jak dokument, dowód, który jest nieważny.
Kwietniu.
Ponieważ
Dobrze, numer PESEL pan pamięta, czy
Którego, którego kwietnia się pan...
<laughs> nie pamiętam żadnego numeru PESEL-u, bo nie mam dowodu.
nie pamięta? Dobrze, imię, nazwisko mamy, datę urodzenia pan poda, bo jest napisane, że w kwietniu, tak? osiemdziesiąty szósty, jeszcze potrzebujemy dzień.
Proszę pana, tam jest wszystko, ja więcej nic nie podaję.
Musi pan podać.
Nic panu nie muszę podawać.
Jeżeli pan nie poda swoich danych osobowych,
Ale co pan ode mnie chce, proszę pana? Ja nie zamawiałem żadnego, nie zamawiałem, nie zamawiałem od was nic, od waszej firmy.
imię, nazwisko, datę urodzenia pana.
Więc nie wiem, czego pan ode mnie oczekuje.
Dobra, a już panu mówię, jak to wygląda.
No.
Ale mamy, nie mamy nazwiska jeszcze tutaj.
Damian, Łukasz, Zbigniewa Marioli.
No ale nazwiska. Dobrze, pana nazwisko, panie kierowca.
No nie mam, nie mam nazwiska.
Imię, nazwisko.
W godności Emil. Wszystko tam pan ma.
Dobra, mocno jak świeczkę, dmuchamy.
Nic nie będę dmuchał.
Nic pan nie dmucha, nic pan nie podaje.
Nie.
Dobrze. Mm, dokument od pojazdu pan posiada?
Jestem trzeźwy.
Dokument od pojazdu pan posiada?
Posiadam.
Musi pan się wylegitymować, tak?
Nie, no wylegitymowałem się.
Jest pan uczestnikiem ruchu.
Proszę pana, a czy pan, czy pan mnie o coś oskarża?
Jak powiedziałem, podstawę faktyczną pod, pod kątem uprawnień i trzeźwości, tak?
Czy pan mnie o coś oskarża? Proszę pana, czy pan mnie o coś oskarża?
Nie oskarżam pana jeszcze o nic.
Chce pan się widzieć ze mną w sądzie, czy, czy nie? No właśnie. Czy wyglądam na nietrzeźwego?
Dokładnie. Także jest pan uczestnikiem ruchu, jest pan kierowcą, tak?
No jestem. No tak, nie, nie jestem kierowcą.
Prowadził, prowadził pan pojazd czy nie?
Nie, jestem podróżnikiem.
Tak, pan na powietrzu się porusza, tak jak te osoby z
Jestem podróżnikiem.
Dobra, oddaję to,
Jestem
internetu,
schowa pan to.
podróżnikiem.
rozumiemy.
Czy pan rozumie to, co do pana mówię, że jestem podróżnikiem, a pan, pan rozumie to, co ja mówię?
Yy, podaje pan dane osobowe. Czy pan rozumie to, co ja mówię? Jeśli pan nie będzie współpracował, nie, pa, nie poda pan swoich danych osobowych.
Proszę pana, podałem panu, czy to nie są moje dane osobowe?
Proszę pana, jesteśmy w Polsce, a nie w
Imię, nazwisko, data urodzenia.
Proszę pana, to jest, to jest prawne.
wyimaginowanym świecie.
To jest prawne.
To nie jest prawne, to
To nie
Tak, tu jest moje
nie ma mocy prawnej.
przeczyta, przeczyta pan sobie, przeczyta pan sobie, czym jest dokument tożsamości.
zdjęcie, jest mój odcisk, jest tu wszystko. Proszę pani, dokument człowieka to jest. To jest ważniejsze jak jakiś dokument tożsamości.
Proszę pana, jesteśmy, proszę pana, w Polsce jesteśmy, a nie w...
Dobra, albo rozmawiamy normalnie, albo...
Proszę pana. Dobrze, to będziemy się widzieć wtedy w sądzie, jak macie do mnie jakiś problem. No ja, ja nie widzę problemu.
To są od pojazdu, tak?
Nie, zaraz pani znajdę. Jestem człowiekiem i tyle.
Każdy jest człowiekiem, my też jesteśmy.
No, ale nie każdy się uda, podaje za człowieka, bo jak ktoś podaje y, dowód, to się uznaje za nie człowieka.
Ma pan prawo do swojej percepcji, może się pan uważać za kogo pan chce, aczkolwiek prosimy o dane, dane tożsamości, tak?
Proszę pani, ja dawałem wam... Ja już wszystko w policji u was składałem, tam wszystko będą wiedzieli.
Nie u nas, ja pana nie znam, żeby pana wylegitymować.
No to, że pani nie zna, ale pani może sobie jechać i będzie pani wiedziała. Tam jest wszystko podane.
Idę, zrobię tego, nie?
Tak?
No, nie masz tego pani?
Na razie poczekaj, porozmawiamy sobie z panem.
Tu ja nic nie daję im od auta, tylko moje co mam. Ja sobie sam napisałem, ale nie wiem, gdzie to mam. Weź nagrywaj.
Dobrze, panie kierowco, jeszcze raz zapytam.
Nie jestem kierowcą, jeszcze raz pan tak powie i będziemy się naprawdę widzieć w sądzie. Bo pan mnie obraża w tym momencie.
Obrażam pana.
Tak.
Rozumiemy, panie kierowco.
Dobra, ma pan takie prawo.
Nie jestem kierowcą.
Ma pan takie prawo, może pan się obrazić.
Jestem podróżnikiem. Ja podróżuję. Widzi pani moje tablice? One nie są do, od kierowcy.
Ma pan prawo też złożenia zawiadomienia, tak, do właściwego miejscowego prokuratora. Oczywiście po czynnościach, nie ma takiego problemu.
Żadnych czynności nie prowadzimy. Ja nie zamawiałem u was żadnych usług. Jesteście firmą, wiecie o tym, nie?
Tak?
Tak.
My jesteśmy firmą, a pan jest człowiekiem, tak?
Jesteście, ja wam to już udowodniłem. Przecież pisałem do was pismo i nie odpowiedzieliście mi, że nie. Także nie mamy o czym rozmawiać. Do pani może nie pisałem, tylko pisałem do komendanta.
Do jakiego komendanta?
Do waszego sławnie.
Czyli jakiego?
Tutaj sławnie?
Tak.
Jakiego, bo mamy
Do głównego komendanta.
Innego to do Warszawy pan.
Dobra.
Do, do waszego głównego komendanta.
Jeszcze raz zapytam się o pana dane.
Jak się poruszam bez tablic? Są tablice. Podróżnik nie musi mieć w ogóle tablic, ale mam.
Podaję, bo to żaden dokument dla mnie jest.
A, a kierujący wedle ustawy powinien mieć, tak? Każdy samochód powinien być zarejestrowany.
A wy zna pani, ja nie jestem żadnym kierowcą, tylko jestem podróżnikiem. Ile razy mam to wam powtarzać?
Internetu się pan za dużo.
Nie, wy się żeście nie douczyli, powinniście mieć szkolenia w, tej, w, tym,
Hmm?
No, widzę, że pan jakieś swoje prawo tutaj wykona chyba.
w tym zakresie. Nie, nie mam swoje prawo, to są prawa normalne, które są... Yy...
Czy jest pan pod wpływem jakichś środków odurzających?
Nie, nie jestem. Jestem człowiekiem i, i swoje prawa tylko Chcę wyrazić. To macie mój dowód tożsamości, który wam podawałem.
To nie jest dowód
Proszę pana, dowód
To jest
tożsamości, no.
tożsamości,
dowód tożsamość człowieka. Jestem człowiekiem.
Ale to nie jest żaden dokument dla mnie. Pan sobie sam wydrukował to.
No i co z tego? Każdy sobie może wydrukować. Takie każdy ma prawo w Polsce.
Mhm.
Tak.
Dobrze, ale ja potrzebuję pana danych osobowych jeszcze
aby
Ale proszę pana,
raz.
potwierdzić tożsamość.
to są moje dane.
Siema.
Albo pan bierze te dane i pan...
Nie, nie biorę tych danych tak naprawdę.
A chce pan mnie aresztować, tak? Czyli twierdzi pan, że jestem jakimś...
Jeżeli pan nie poda swoich danych,
My będziemy no niestety zmuszeni ustawą, tak, do ustalenia pana tożsamości.
Proszę pana, ma pan moje dane. Cały czas panu mówię, tak?
Panie kierowco, nazwisko, imię, data urodzenia to są dane tożsamości, kiedy
Nie jestem kierowcą, jestem podróżnikiem. Ja podróżuję, jestem w wolnym kraju, mam prawo podróżować.
ma pan nadany numer PESEL?
Mam, nie mam żadnego PESEL-u, nie jestem żadnym jakimś kurwa zwierzęciem.
Y, jak, jak się pan urodził, to mama nie nadała w Urzędzie Stanu Cywilnego?
Wie pan, że, wie pani, że, wie pani, że niewolnictwo jest zabronione? Zna pani kartę praw człowieka i obywatela?
Y, czyli pan co, poszedł i...
Tak? Wie pani czy nie? Zna pani?
Proszę pana, miał pan PESEL nadany przy urodzeniu, czy nie miał?
Zna pani konstytucję?
Dobra, nie, będzie, nie będziemy dyskutować, bo to sensu nie ma.
Każdy człowiek ma prawo do wolności i swobody.
no nie ma sensu.
A policja ma szanować i chronić człowieka. Macie pierwszy artykuł policji. Zna pan ten artykuł, czy nie zna pan?
Ale czy pan zna artykuł prawa o ruchu drogowym, to co mówiłem?
Tak? Ale ja nie jestem kierowcą, czy pan rozumie? Tylko jestem podróżuję.
Pan kierował ten pojazd, pan, pan jest kierowcą.
Nie, nie kieruję, tylko podróżuję. Nie, nie jestem kierowcą, nie zarabiam.
Pan kierował, tak?
Kierowca zarabia, a ja nie zarabiam. Ja podróżuję, jadę sobie, podróżuję. Rozumie pan znaczenie słów, czy nie? Jestem podróżnikiem.
Czy pan rozumie znaczenie słów? Widzę, że ciężko się z panem dogadać.
Nie jestem żadnym kierowcą.
Chcę z panem polubownie załatwić.
No ja też chcę panu polubownie załatwić sprawę, bo jestem, jestem podróżnikiem.
To jest pod kątem uprawnień trzeźwości, kontrola drogowa. I tylko tyle. Pan podaje swoje dane, sprawdzamy i tyle.
No podałem panu, ile razy mam jeszcze panu to podawać?
Proszę pana, dobra, żartów sobie nie róbmy, bo to, co pan nam okazał, nie jest dokumentem, na którym my możemy stwierdzić tożsamość.
Nie robię sobie żartów.
Wystarczy, że pan poda swoje...
Ustawa o policji chroni ludzi i zdrowie, tak?
Dobra, po powiedział pan, że numeru PESEL...
Respektuje godności człowieka. Nie chcecie respektować go...
Numeru PESEL pan nie ma nadanego, tak?
Nie mam.
Czy, ale, ale datę urodzenia pan ma. Urodził się pan w którymś dniu kwietnia, tak?
Może się urodziłem.
No.
No to przecież mieliście podane tam na...
Ale nazwisko?
Proszę pani.
Jak pan ma na nazwisko?
Nazwisko i jeszcze potrzebujemy datę urodzenia, tak?
Proszę pani. Ma pani tu podane.
Dobra, nazwisko, panie drogi.
Jestem w godności, nie ma żadnego nazwiska. Czy pani to rozumie? Ja nie, pod... nie posiadam żadnego nazwiska, żadnej firmy.
Dobra, nie ma sensu.
Nie jestem firmą. Ja już byłem na policji raz i nie mam zamiaru tam jechać, bo po co?
No ale pan pojedzie, no to po co te, po co te rozmowy?
Nie pojadę, bo nie będzie pan już, nie będzie pan szarpał człowieka, rozumie pan? Pan ma szanować godność człowieka, rozumie pan? Czy nie?
Dlatego zawsze uprzedzamy o
Artykuł pierwszy o policji mówi.
Prawo jest do tego, aby
użyciu środków przymusu.
No właśnie, no to pan szanuje człowieka, no to niech pan respektuje człowieka, prawo człowieka i, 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 i niech pan respektuje, bo
je respektować, szanować, wykonywać, tak? My rozmawiamy z panem normalnie. Prosimy o pana dane osobowe, tak?
I by pan wtedy wziął, pojechał.
tu jest międzynarodowa taryfa odszkodowawcza, proszę pana.
To pan powinien respektować. Pan wsiadł do auta, pan kierował pojazdem, tak?
I P P sześćdziesiąt sześć to jest, to jest, jest respektowane przez nasze prawo, proszę pana.
Jak pan nie będzie szanował prawa człowieka, to niech pan uwierzy, niech pan uwierzy, że będzie pan dużo płacił mi odszkodowania za to, że pan nie szanuje praw człowieka.
Prawo jazdy pan posiada? Dobrze.
To nie jest...
Dobrze, ja wszystko to w dokumentacji uwzględnię, wszystko to, co ja powiedziałem, tak?
Niech sobie, niech się pan z tym zapozna i się, niech pan sprawdzi.
Imię, nazwisko, data urodzenia.
Damian w godności Emin, proszę pana. To są, to jestem człowiekiem i to jest moja godność. I pan nie chce szanować praw. Podałem panu, że artykuł pierwszy o policji mówi, że ma pan szanować godność człowieka i chronić człowieka przede wszystkim, tak? A pan chce mnie tutaj zmuszać do rzeczy, których ja nie wyrażam na to zgody.
Dobrze, ale prawo o ruchu drogowym mówi to sto dwadzieścia dziewięć, ustęp
Proszę pana, proszę pana, prawo o ruchu drogowym, ja nie jestem w ruchu drogowym, ja jestem podróżnikiem.
drugi, punkt pierwszy.
Proszę pana, już panu to mówiłem.
Pan był kierowcą,
Wedle
Nie, nie byłem
pan
ustawy
kierowcą.
kierował
inaczej.
Nie byłem kierowcą, byłem podróżnikiem.
pojazdem, tak?
Tak.
Pan powinien się wylegitymować, tak?
Wylegitymowałem się panu swoim.
Odchylił sobie pan z tyłu szybę.
Podać swoje dane.
Tak, podałem. Podałem panu, podaję panu ostatni raz.
Z tyłu sobie pan szybę odchylił. Jak nie padało, to panu zmoknięto.
Podałem panu, podawałem już nie raz.
Nie podał pan danych potwierdzających tożsamość.
Podawałem.
Tego pan nie rozumie.
Proszę pana, proszę pani.
Pan nie rozumie chyba tego.
Pani nie rozumie, wy nie rozumiecie. Podawałem wam moją tożsamość, tak? Nagram.
Dobra, już pan tym papierkiem nie śwista, bo nic tu nie ma.
Nagram to.
No. To nie są dane, na których my możemy stwierdzić tą tożsamość, tak?
Podawałem swoje dane, żeby nie było. Moją tożsamość człowieka jest podana
Mhm.
Mhm.
państwu policjantom.
Mhm.
Tak, pan widział? Pani też widziała, nie?
Oczywiście, widzę.
No, widzi pani.
Mhm.
I pani też, nie? Żeby było nagrane, że pani widziała. Nie ma sprawy.
Także dokument stwierdzający pana tożsamość.
Bardzo dobrze, że pan to nagrał.
Tak, to jest dokument stwierdzający moją tożsamość człowieka.
E, dokumentem stwierdzający tożsamość to jest paszport, dowód osobisty
Nie, to jest też
Coś
na przykład.
bardzo, to jest, to
zawierające numer PESEL
To jest
jest
oraz zdjęcie.
kartka A cztery wydrukowana z pana zdjęciem i z pana odciskiem.
nieważne, ale jest tu moje zdjęcie, jest tu mój odcisk, jest, są tu moje dane, jest tu data urodzin, jest tu nawet, jest tu numer,
Nie ma pana nazwiska.
Ani dnia urodzenia.
jest tu numer, jest tu numer,
Co to za numer jest?
numer mojego y, aktu urodzenia.
A pan sobie go wymyślił, czy co?
Nie, to jest aktu urodzenia.
A ma pan taki akt urodzenia przy sobie?
Mm, akurat chyba nie.
Mhm.
Ale to jest mój numer z aktu urodzenia.
Dobra, nie będziemy się tutaj przekomarzać, panie kierowco, także...
Urodziłem się żywy. Proszę pana, no to chce pan mnie, chce pan mnie zmuszać, to proszę mnie zmuszać, no. Proszę mnie aresztować, szarpać, bić, zabijać, co pan chce.
No jeżeli pan nie będzie współpracował, to będziemy musieli, no.
Ja to wszystko będę... Ja współpracuję, czy ja panu coś odmawiam? Nic. Wszystko panu podałem.
Odmawia pan
Wydajemy
Nie.
swoich danych podania.
polecenia, aby opuścił pan,
Nie, nie odmawiam panu, to są moje dane. Proszę pani i proszę pana, to są moje dane człowieka.
na których my nie jesteśmy w stanie potwierdzić pana tożsamości.
A pani, artykuł pierwszy człowiek, jak to nie, no?
Tego pan nie rozumie.
A kto jestem?
Proszę pana, artykuł sto dwadzieścia dziewięć ustawy Prawo o ruchu drogowym.
Przecież to jestem ja.
Ale to każdy może wydrukować sobie.
Czy nie jest? No to nieważne, no ale jak sobie wydrukuje i, i ma poświadczone prawdę i odbija swoim do, palcem, to znaczy, że zaświadcza prawdę.
To nie jest żaden dokument. To jest żaden dok- to nie jest dokument, panie kierowco.
To jest dokument. To jest dokument
Nie.
Mhm.
tożsamości człowieka.
Ja jestem człowiekiem. Powtarzam to już po raz
Yy, dobra.
To widzimy.
Chowa pan to, jedziemy, bo to nie ma sensu tak naprawdę, tak?
dziesiąty. Nigdzie z państwa nie, nie jadę, nie mam czasu na takie rzeczy. Ja mam swoje obowiązki człowieka.
Dobra, inform informujemy, że
Telefon pan odłoży,
Nie.
użyjemy środków
bo nie chcę go zniszczyć.
No to jak pan zniszczy, to będzie pan jeszcze więcej płacił, no prosto.
przymusu.
Niestety tak to nie wygląda.
Tak to wygląda.
Dobra, ee, dokładnie.
Uprzedziliśmy o, o tym, że zastosujemy środki, tak?
Teraz kajdanki użyjemy, tak?
No to chce pan, no chcecie używać środków przemocy, no i tyle, no to tak, chcecie,
Nie przemocy, tylko...
To nie są środki przemocy, jak pan mówi.
yy, proszę pana, yy, ostrzegam, że będziemy się widzieć w sądzie, że pan używa według człowieka
Dobrze, okej. Z miłą
Dobrze, może się pan
przemocy.
chęcią wyjaśnimy sobie wszystko wtedy.
zażalić, poinformowaliśmy, że...
Wyjaśnimy sobie. Chce pan używać przemocy przeciwko człowiekowi, tak?
Super.
I pan nie, nie respektuje pan praw e, e, o, o policji.
Pan nie wykonuje moich poleceń.
Artykuł pierwszy policji mówi, ma pan przestrzegać praw i chronić i służyć człowiekowi.
Mhm. Mhm.
Tak.
No.
Zna pan rotę, jaką pan przysięgał?
Znam.
Chronić i służyć komu?
Ja zadaję pytania teraz.
Człowiekowi. Proszę pana, niech pan nie zadaje, bo to ja jestem tutaj, ja jestem zwierzchnikiem władzy.
Pan jest, tak? Od zadawania pytań. Dobra.
Ja jestem zwierzchnikiem władzy, tak?
Yy, nie ma to sensu.
Artykuł czwarty Konstytucji.
Zapraszam pana.
A co mówi artykuł czwarty Konstytucji?
Wysiądzie pan z pojazdu.
Artykuł czwarty Konstytucji mówi, że ja jestem przedstawicielem władzy, nie władzy, nie.
Ja się dziwię, jeżeli tak tyle czasu to trwało.
Zamknijcie mi to samochód.
No nagrywa.